Panie prezesie, w dniu dzisiejszym sąd wydał wyrok taki, jaki wydał. Jak pan go skomentuje?
Ja mogę tylko powiedzieć jedno. Jest rzeczą fatalną, żeby prowadzić kampanię wyborczą w sądach. Myśmy wymienili dziewięćdziesiąt dziewięć przykładów przypisywania sobie przez Platformę zasług, które nie były jej zasługami. No, Platforma pracowicie gdzieś tam znalazła jakieś niewielkie podstawy do tego, żeby cztery przykłady zakwestionować, czyli sąd orzekł dzisiaj, że w dziewięćdziesięciu pięciu przypadkach mieliśmy rację. To dobry procent.
Panie prezesie, co zrobić, żeby ułatwić przedsiębiorcom życie, żeby zwiększyć zatrudnienie? Pytam dlatego, że ostatnio zetknąłem się z bardzo brutalnie z bałaganem w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Wydano miliardy na system, który nie działa.
No to jest inna sprawa, w jaki sposób te wielkie przedsięwzięcia, wielkie przetargi są załatwiane. No to jest kwestia jakby oddzielna. Natomiast jeżeli chodzi o polskich przedsiębiorców, piekielnie trudne, to od razu mówię jako prawnik, ale wykonalne zadanie, żeby radykalnie uprościć to wszystko, co wiąże się z prowadzeniem firmy, jej założeniem, następnie jej prowadzeniem. To jest sprawa uproszczenia systemu podatkowego. Będziemy przedstawiać nasze propozycje podatkowe. To jest sprawa likwidacji różnego rodzaju pozwoleń, jest ich w Polsce bardzo dużo, różnego rodzaju ograniczeń. W Polsce jest około trzystu sześćdziesięciu reglamentowanych zajęć. Można to radykalnie zredukować. I mnóstwa różnego rodzaju przepisów, które są po prostu bez sensu, dotyczą różnych dziedzin. Jeżeli by to wszystko razem nie obowiązywało, to życie przedsiębiorcy byłoby nieporównanie łatwiejsze. Jeżeli chodzi o tych, którzy chcą zostać przedsiębiorcami, to jeszcze istnieje zjawisko tak zwanej luki kapitałowej, czyli po prostu najprościej mówiąc, ludzie nie mają pieniędzy na to, żeby zakładać przedsiębiorstwa i tutaj państwo też powinno pomóc, szczególnie tym młodym ludziom, którzy chcą wystartować i mają jakąś szansę, mają jakiś pomysł. No, trzeba tutaj troszeczkę zaryzykować i, i, i dać im tą szansę. Przy dobrej polityce gospodarczej to jest możliwe. Polska tak naprawdę ma dzisiaj dwie takie duże możliwości, tam wielkie. Pierwsza z nich, ta prostsza, no to jest wykorzystanie środków europejskich przy założeniu, że dostaniemy ich dużo też w kolejnej perspektywie budżetowej, oczywiście europejskich, ale też własnych, taki wielki fundusz rozwoju. On nam powinien załatwić sprawy infrastrukturalne, jednocześnie oczywiście dawać też miejsca zatrudnienia, dawać ludziom zarobić, no ci ludzie będą kupować, będą kolejne miejsca i tak dalej, i tak dalej.
Natomiast druga szansa, jeszcze większa tak naprawdę, to jest to, żeby w końcu Polacy, szczególnie to młode pokolenie, dobrze wykształcone, skorzystało z tej szansy, jaką jest wielki rynek europejski, żeby uruchomić było po prostu biznes na wielką skalę, ten mały, początkowo nawet bardzo mały, może nawet mini biznes, ale taki nastawiony na to, że to jest nie tylko Polska, ale no dzisiaj można pracować w Radomiu, a sprzedawać przez internet w Lizbonie. I trzeba umieć z tego skorzystać. Jestem przekonany, że w naszym społeczeństwie, w naszym narodzie jest bardzo, bardzo dużo takiego potencjału, który jest w tej chwili niewykorzystany, jakby taki przygnieciony. Że bardzo wielu ludzi, którzy dzisiaj nie ma pracy, ma takie poczucie, że nie ma żadnych szans, albo wyjeżdża za granicę, żeby tam coś dosyć marnego robić, albo nic nie robić, bo i to się zdarza, żyć z zapomóg, mogłoby rozwinąć skrzydła. Myśmy w latach dziewięćdziesiątych, no może to młode pokolenie tego nie pamięta, ruszyli do przodu dzięki inicjatywie setek tysięcy i milionów ludzi, którzy no, na tych przysłowiowych łóżkach polowych rozwijali swój biznes. Dzisiaj czasy są już inne, na łóżku polowym się wiele nie zdziała, natomiast inne jest też i przygotowanie tych młodych ludzi. Przecież ogromna część z nich ma wyższe wykształcenie, czasem lepsze, czasem gorsze, ale jednak wyższe. I oni naprawdę mogliby dużo zdziałać. Wielu z nich jakoś tam zna języki obce, przynajmniej angielski, no, czasem nie najlepiej, ale to w praktyce później można, można jakoś uzupełnić i mamy coś, czego przedtem nie mieliśmy. Mieliśmy przecież silną reglamentację, jeżeli chodzi o dostęp do rynku Unii Europejskiej, a przedtem E W G. No dzisiaj ten rynek, oczywiście z ograniczeniami, wiadomo, że wcale tak naprawdę nie jest zupełnie wolny, ale jednak w jakiejś mierze jest wolny, więc można spróbować. Jakbyśmy te dwie wielkie operacje przeprowadzili, to Polska by szła do przodu, no, może jeśli nie tak jak Chiny, to przynajmniej tak jak Korea.
Panie prezesie, ja teraz nawiążę do kwestii państwa prawa, o której dzisiaj już było mówione na briefingu prasowym. Chodzi mi o to, że te media, które nie mają problemu z mówieniem prawdy, są nieustannie przez rząd tępione. My, kiedy byliśmy dziesiątego kwietnia w Warszawie, no to mieliśmy tak zwaną obstawę, czuliśmy się bezpieczni, ale niestety było to dla nas uciążliwe, bo trzech panów za nami chodziło non-stop. Jak pan skomentuje tą sprawę w kwestii właśnie ograniczenia wolności mediów?
No mamy dzisiaj niestety narastające zjawisko ograniczenia wolności mediów, wolności wypowiedzi, próby stosowania różnych chwytów, żeby ta swoboda została ograniczona. No choćby na stadionach się dzieją bardzo różne rzeczy, jakoś do niedawna to nie przeszkadzało, dzisiaj przeszkadza. Kiedyś wszystko było wolno, choćby nawet w świętej pamięci prezydenta, teraz nagle się okazuje, że nie wolno.
Krótko mówiąc, ta władza, ponieważ rządzi bardzo źle, coraz bardziej boi się krytyki, coraz bardziej boi się demokracji. Ona zawsze w Polsce była ułomna, a już nie mówiąc o praworządności, a teraz jest coraz bardziej ułomna, bo establishment, który korzysta z obecnej władzy, no jakby coraz bardziej zdaje sobie sprawę, że jeśli w Polsce byłaby pełna wolność, dostęp ludzi do informacji, no to on by się długo nie utrzymał, bo to jest establishment wywodzący się z poprzedniego systemu, nie w całości oczywiście, ale w dużej części o bardzo marnych cechach. To nie są Gatesowie, którzy zrobili dzięki swojemu geniuszowi wielkie pieniądze, to, to są ludzie z układu.
Dziękuję bardzo.